Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Krakowie swym zasięgiem obejmuje 16 nadleśnictw. Rozciąga się od rozległej Wyżyny Małopolskiej aż po wysokie pasma Beskidów. Małopolskie lasy są domem dla wielu gatunków roślin i zwierząt. Liczne szlaki i ścieżki zlokalizowane w lasach zapewniają warunki do aktywności sportowej oraz dają możliwość zdobycia wiedzy. Lasy są również żywymi świadkami historii, skrywając wiele zabytków oraz miejsc pamięci. W siódmym odcinku Małopolskiego Przewodnika Leśnego zapraszamy Was do Nadleśnictwa Limanowa.
Cześć, jestem Magda, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Was zabrać na krótką wycieczkę po Nadleśnictwie Limanowa.
Nadleśnictwo Limanowa położone jest w południowej części województwa małopolskiego i obejmuje część Gorców, Beskidu Wyspowego, a w północnej części niewielki fragment Pogórza Wielicko-Rożnowskiego. Niemal cały obszar nadleśnictwa objęty jest różnymi formami ochrony przyrody, w tym na naszym terenie są 4 rezerwaty przyrody. Ze względu na oryginalny krajobraz nadleśnictwo posiada znakomite walory turystyczne.
Znajdujemy się na pierwszym jej punkcie. To miejsce odpoczynku Ostra. Znajdziecie tutaj wiatę i zbiorniki wodne. O tym, dlaczego gromadzimy tu wodę, opowie Wam Bogdan.
Projekt małej retencji górskiej w Nadleśnictwie Limanowa rozpoczął się już w 2007 roku. Podstawowym celem małej retencji na terenie naszego nadleśnictwa było przeciwdziałanie odpływowi wody opadowej. W ostatnim czasie bardzo szybko następują zmiany klimatu, występują bardzo intensywne opady deszczu, ale woda bardzo szybko odpływa z terenu powierzchniowego. Nasze działania mają za zadanie zatrzymać tą wodę w naturalnym środowisku.
Za nami pierwszy punkt naszej wycieczki. Teraz zabieram Was na drugi punkt naszej małej podróży po Nadleśnictwie Limanowa. Chodźcie.
Jesteśmy na Zalesiu, na parkingu leśnym Wyrębiska Zalesie. To tutaj możecie rozpocząć swoją wycieczkę na najwyższy szczyt Beskidu Wyspowego, czyli Mogielicę. Znajdujemy się na parkingu, jednym z trzech tego typu obiektów w nadleśnictwie, trzecim, ale nie ostatnim. Sukcesywnie rok do roku powiększamy swoją bazę tego typu obiektów, również dlatego, że udostępnianie to jedna z równie ważnych misji Lasów Państwowych. Na Mogielicę możecie dostać się kilkoma szlakami turystycznymi, ale oprócz szlaków turystycznych możecie też wykorzystać nasze drogi wewnętrzne, które oczywiście służą gospodarce leśnej, ale służą również Wam. Możecie po nich jeździć rowerami, zimą uprawiać narciarstwo biegowe, a także skituring. Jesteśmy na szczycie Mogielicy. Mogielica nazywana jest królową Beskidu Wyspowego. Jest jego najwyższym szczytem, ale i najwyższym szczytem Nadleśnictwa Limanowa. Gdy wejdziecie na kopułę szczytową, możecie skorzystać z wieży, wejść na nią i podziwiać widoki. To, co zobaczycie, to m.in. Beskid Wyspowy, Beskid Sądecki, Pieniny czy Gorce, ale również i Tatry. Kilkadziesiąt metrów na południowy wschód od wierzchołka znajduje się niewielki metalowy pamiątkowy krzyż poświęcony Janowi Pawłowi II. Prosto z Mogielicy zabieram Was do Leśnictwa Kostrza. Znajdujemy się na terenie kompleksu leśnego Ciecień. Chciałam Wam pokazać to miejsce ze względu na to, że jest kolejnym przykładem na to, jakie realizujemy projekty. Oprócz skutków projektu Małej Retencji Górskiej możecie zobaczyć efekt realizacji następnego projektu. Projekt, o którym mówię, to projekt nietoperzowy. Nadleśnictwo Limanowa jako jedno z 11 nadleśnictw w Polsce bierze udział w projekcie Life Podkowiec Plus – Powrót do lasu, ochrona siedlisk rozrodczych nietoperzy.
Kiedy w środowisku leśnym rozmawiacie o Nadleśnictwie Limanowa, każdy Wam powie, co jest wizytówką Nadleśnictwa Limanowa. Właśnie odnowienia naturalne. Jesteśmy na Lubogoszczy. Zebrałam Was w to miejsce dlatego, że jest wyjątkowe dla mnie. 10 lat temu, kiedy rozpoczynałam pracę, pewnego pięknego majowego poranka, kiedy pojechaliśmy do lasu, tak naprawdę 44 hektary lasu leżały. Wiatrołom, który powstał, spowodował uszkodzenie 16 tysięcy kubików. Z Lubogoszczy przenosimy się na Luboń Wielki. To ostatni przystanek naszej dzisiejszej wycieczki, ale zdecydowanie go Wam polecam. Polecam go Wam również dlatego, że warto zobaczyć tutaj to rumowisko piaskowców, które ułożone są w przeróżne formy takich bloków i skał, przez które przechodzi żółty szlak nazywany Percią Borkowskiego. Ten szlak idzie z Rabki Zarytego i prowadzi na Luboń Wielki. Słońce powoli zachodzi, nasza dzisiejsza wycieczka dobiega końca. Zanim pożegna się z Wami nadleśniczy Nadleśnictwa Limanowa, chciałabym zachęcić Was do tego, żebyście odkrywali i zwiedzali tereny Nadleśnictwa Limanowa, dlatego że to, co dzisiaj Wam pokazałam, to tak naprawdę mały skrawek tego, co można tutaj zobaczyć i co warto zwiedzić. Dlatego do zobaczenia w lesie.
Zapraszamy Państwa do Nadleśnictwa Limanowa, na nasze ścieżki przyrodnicze i na szlaki turystyczne. Jest to region o niezwykłym bogactwie przyrodniczym, historycznym i kulturowym.